Jedziemy. trzy dwadzieścia. Cały czas fajnie trzy dwadzieścia na luziku. Dobra, jesteśmy po godzinnych mobilizacjach. Jeszcze więcej luzu. To jest to. Cały czas piękne tempo trzy dwadzieścia luz. Nie spinaj się, bo wtedy zwalniasz. Robiliśmy takie mobilizacje w leżeniu. Widać nawet pasieka ma odleżyny po tej godzinie. Z tego co masz, niech się pojawi faza lotu. Ok, no i tradycyjnie próbujemy coraz bardziej dociskać biodro nogi podporowej, żeby ta praca była coraz bardziej agresywna. Spadasz z luźnego ciała na nogę. Dowalamy. Kolanka razem, wyczuj to. I teraz jest to, co robiliśmy w trakcie mobilizacji, czyli przepycham miednicę do przodu razem z barkami. Jakby całość idzie agresywnie do przodu. Dobra, a noga zupełnie luźniutko puszczona, trzymasz tylko kolanka razem i dociskasz, dociskasz. Próbujemy sobie wyprostować nóżkę w kolanie, bez wykopu, ale takie puszczenie tej nogi i żeby wylądować na taką nogę daleko, daleko z przodu. Niech tobą szarpnie. Wtedy szarpnie, miednica pójdzie do tyłu i ona potem w reakcji odda mocno do przodu na wybiciu. I jak luźniej puścisz, to też dalej uderzysz przed sobą, będzie overstriding większy, będzie takie wyhamowanie, szarpnięcie w pachę. Góra luźniutko. No i sobie lecimy. Na razie rozgrzewkowo. Na chwilę biegniemy sobie tak gdzieś po pięć zero. Napieraj trochę miednicą do przodu i barkami i wejdźmy na jakieś tam tempo w granicach cztery zero, ale tak bez, bez jakiegoś naciskania dużego, żeby to powoli sobie wchodziło. Od niechcenia z luźnego ciała spadasz na nogę. I od razu pojawi się tempo wtedy. cztery trzydzieści, cztery dziesięć. Tak, na takiej totalnej wyjebce spadasz z luźnego ciała na nogę. Niech to się fajnie zakleszczy, niech zadziała. Luz, długi Żeby dojebać. Tempo cztery zero teraz akurat. Ja trzymam sobie teraz. Nie wchodź jeszcze w kadencję, spokojnie, z długiego kroku, żeby za mocno zabodźcować tkankę. Mocne uderzenie poczuj.
E, jest, jest lepsza sztywność z tego, co, co tam kombinujemy z tym brzuchem. E, I właśnie jak tutaj stymulujemy, tak, rękami, to w trakcie biegu i zostaje to, to, to takie wyobrażenie właśnie pomagania sobie rękami i jest czucie właśnie tego brzucha, tej pracy, tak, tkanek, synchronizacja właśnie z nogami.
No. Czyli mobilizacja gdzieś tam piętro wyżej na brzuchu daje większą sztywność. Dobra, i próbujemy sobie z luźnego ciała.
To trzeba holistycznie podejść już do całego ciała i, i to wszystko złożyć do kupy i będzie, kurde, moc.
Dobra, odpocznij i ruszymy sobie jeszcze raz. trzy czterdzieści pięć. Luz. Teraz wciskaj mocno, bo pojawiają się naprawdę mega siły. I z luźnego ciała spadnie. Po szerokości lądujesz trzy dwadzieścia. Cały czas fajnie trzy dwadzieścia na luziku. Jeszcze więcej luzu. To jest to. Cały czas piękne tempo trzy dwadzieścia luz. Nie spinaj się, bo wtedy zwalniasz. No teraz już jest zabawa, nie? Przy trzy dwadzieścia. Koniec, piątka.